Hello, pszczółki moje kochane, witam Was w naszej kuchni. Dzisiaj zamieniliśmy się rolami z Agi. Agi jest operatorem, a ja jestem gwiazdą tutaj. E, prosiłyście pod filmikami u Agnieszki, żebym częściej się pokazywał, więc jestem. E, dziś e, zrobimy sobie kurczaka, e, który nazywa się e, Sticky Kicking Chicken. E, widziałem to, e, ten przepis w telewizji, bardzo mi się spodobał, wyglądało smakowicie i postanowiłem e, spróbować go zrobić. E, do tego będziemy mieli sałatkę. E, ja już tu sałatkę mam przygotowaną. Jest bardzo prosta sałatka, sałata zielona, pomidor, ogórek, e, cebulka, rzodkiewka i wiórka marchewki. Jeszcze nie zdecydowałem, jaki będzie dressing, ale może jakiś sos winegret zrobimy do tego. Więc do kurczaka będziemy potrzebować około e, metra e, papieru do pieczenia, młotek, jak na budowie, e, oliwa z oliwek, sól, pieprz. Specjalna przyprawa to jest Chinese Five Spice. Se- tak, kupio, kupio, on, ona była kupiona w Tesco.
Kupio- kupiona w Tesco, jakby ktoś pytał.
E, Sezam i e, słodki sos chili. No i oczywiście główny składnik, filet z kurczaka. Ja wam tam pod filmikiem napiszę wszystko e, dokładnie, ile czego było. E, tu mamy trzy piersi z kurczaka. E, no i e, zaraz wracamy do was. Witam was z powrotem. E, przygotowany mam tutaj papier do pieczenia na desce. Patelnia już się grzeje, oczywiście bez e, żadnej oliwy. Na razie oliwy nie dajemy, dopóki patelnia nam się nie rozgrzeje. Wykładamy sobie kurczaka tutaj na ten papierek. Tak ładnie. O, tak żeby... Dobra. Mamy rozłożonego. Bierzemy sól. Solimy. Dobra. Teraz bierzemy pieprz. Delikatnie posypujemy wszystkie piersi.
Pieprzymy piersi.
Tak, pieprzymy piersi. Dobra, to mamy przygotowane. Teraz bierzemy tą przyprawę i też delikatnie posypujemy te piersi.
Posypujemy troszkę więcej, bo y, będziemy te piersi ob- obtaczać w tej przyprawie. Ok. Zamykamy sobie. Pierwsze, co musimy zrobić, to ubijemy troszkę te piersi. Czyli przykładamy sobie papierkiem.
Będzie głośno? Aha, nawet nie.
Eee. Dobra. Teraz bierzemy te piersi w papier i obtaczamy sobie, żeby ta przyprawa nam doszła do, do wszystkich miejsc w kurczaku. Tak. Jeszcze sobie tylko przewrócimy ją i delikatnie posypiemy z drugiej strony.
A jak ładnie pachnie ta przyprawa.
Bardzo ładnie, no.
Mhm.
Jeszcze troszkę sobie posypiemy delikatnie.
Tylko przyprawą z drugiej strony, czy też pieprzem i solą?
Dodamy jeszcze troszkę soli. W razie jakby nie dotarła gdzieś tam. I troszkę pieprzu. I tak przygotowane piersi lądują na naszą gorącą patelnię. Ja tylko sobie sprawdzę, czy patelnia już jest gorąca. Tylko sobie opuszczę ręce. Dodajemy sobie... Słucham.
<laughs> Podoba mi się, jak gotuje.
Tak? Dodajemy sobie y, troszkę oliwy. Niedużo.
A gdzie ty widziałeś ten przepis, panie operatorze?
Y, przepis jest y, z Jamie'ego Olivera. Y, danie w piętnaście minut? Tak jakoś to się nazywało.
Aha.
Dobrze. Patelnia już jest w miarę gorąca. I teraz wykładamy sobie kurczaczka.
Czyli za chwilę wracamy, bo ja z kamerą się przemieszczę bliżej kuchenki.
Tak jest. Patelnię już mamy rozgrzaną, oliwa też jest rozgrzana. Wykładamy piersi na patelnię. Tak. Patelnia musi być bardzo gorąca. Właśnie, żeby osiągnąć taki efekt, jaki chcemy. Piersi smażymy około dziesięć minut razem, czyli pięć minut z jednej strony, pięć minut z drugiej strony. Do uzyskania złocistego koloru.
Witam Was z powrotem. Kurczaczek nasz jest ładnie już zarumieniony z obu stron. I teraz przystępujemy do następnego etapu. Tu mamy słodki sos chili. My akurat kupiliśmy ten sos w polskiej hurtowni, ale może to być jakikolwiek inny sos, nie wiem, może być z Tesco albo z, z Lidla, z Aldika, jak znajdziecie. I teraz delikatnie polewamy każdego kurczaka tym sosem. I doprowadzamy do tego, aby sos nam się skarmelizował. On nam się zaraz zacznie karmelizować. O, tak. Ten mały gamoń mi ucieka, ale już go mamy. I też troszkę z drugiej strony. Kapkę. O. Dobra.
O, jak pachnie cudownie!
I to będzie trwało dosłownie kilka sekund. Już widzę, że nam się sos karmelizuje. I teraz delikatnie posypujemy sobie sezamem każdego kurczaczka. Z jednej strony i przekładamy na drugą stronę. Pachnie ładnie.
Przepiękne aromaty tu się unoszą.
Zostawiamy na jednej stronie chwileczkę i zaraz prze- przewrócimy piersi na drugą stronę i będą gotowe. Witam Was z powrotem. Nasz kurczaczek już jest gotowy. Właśnie wykładam go na deseczkę. O. Stawimy sobie patelnię. Teraz delikatnie go sobie pokroimy.
Ale cudownie pachnie. Jestem głodna.
Kochanie, zaraz dostaniesz. Dobra, weźmiemy sobie tą porcję.
Podamy tak. A jeszcze dokroimy, bo Agniesia jest głodna, to jeszcze jeden kawałeczek jej dokroimy, taki ładny.
Tak, dziękuję.
Tutaj ze środeczka. Proszę bardzo. Dobra. To jest to. Ręczniczek, jak w prawdziwej restauracji. Obetrzemy sobie. Mamy już sałatkę wyłożoną, polaną sosem winegret. Jest to bardzo prosty przepis, ale nie chciałem tego nagrywać. Podam Wam wszystko pod filmikiem, jak można zrobić własny sos winegret. I na koniec <clears throat> jeszcze delikatnie skropimy sobie tym sosem z chili, który nam został. Tak. I tu jeszcze troszkę tak.
Tak artystycznie.
Więc tak się pre- prezentuje nasz e, Sticky Kicking Chicken. E,
Pokaż bliżej tego kurczaka, wiesz? O, właśnie, ja tu nie będę się bała. Ojejku. Naprawdę, dziewczyny, zapach, aromat po mieszkaniu jest boski.
Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że skorzystacie z naszego przepisu i będzie Wam smakowało. Do następnego razu. Pa!